Witam wszystkim. Na dzisiejszym filmiku porozmawiamy sobie o jednym z trzech zadań egzaminacyjnych, które czekają Was na egzaminie na prawo jazdy kategorii B. Jak doskonale wiecie, na placu manewrowym mamy wykonać tak zwane czynności kontrolno-obsługowe, jazdę pasem ruchu do przodu i do tyłu i ruszanie na wzniesieniu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pierwszym zadaniu, o tak zwanych czynnościach kontrolno-obsługowych. Pamiętajcie, że przy tym zadaniu Wasze zadanie to pokazać dwa elementy wylosowane przez egzaminatora przy udziale oczywiście komputera. Pamiętajcie, że to komputer losuje Wam dwa elementy i teraz te elementy losowane są. Jeden spod pokrywy komory silnika, drugi element wylosowany będzie ze światła. Pierwsze, co robicie na egzaminie, to otwieramy pokrywę komory silnika. Pamiętajcie, że tego elementu samochodu nie nazywamy maską. Poprawnie nazywa się to pokrywa komory silnika. Pokrywę komory silnika otwieramy z kokpitu samochodu, dokładnie w tym oto miejscu. Ciągnę delikatnie do siebie. Pokrywa komory silnika została odbezpieczona. Mniej więcej na wysokości znaczka Hyundai szukamy takiej oto zapadki. Prawa ręka podnosi pokrywę do góry, lewa ją zabezpiecza. I teraz pod pokrywą komory silnika mamy cztery interesujące nas układy. Z tych czterech układów egzaminator wylosuje Wam tylko i wyłącznie jeden. Te układy, które nas interesują, to układ do spryskiwaczy, układ olejowy, to są te dwa elementy, układ hamulcowy i układ chłodzący. Zwróćcie uwagę, zbiornik jest trochę schowany tutaj blisko chłodnicy. I teraz z tych układów egzaminator losuje jeden. O każdym z tych układów, właściwie o jednym na egzaminie, powiedzieć musimy trzy informacje. Jaki to układ, ile płynu albo oleju w tym układzie powinno być i w jaki sposób ten płyn albo olej byśmy sprawdzili. Gdybyście mieli wylosowany układ do spryskiwaczy, to mówimy, że to jest zbiornik płynu do spryskiwaczy. To jest pierwsza informacja. Druga, zbiornik powinien być zalany do pełna, czyli pod korek, a w celu sprawdzenia poziomu płynu trzeba do niego zajrzeć. Na egzaminie tego robić nie musimy, no czasami egzaminatorzy proszą, ale rzadko, więc wtedy otwieramy i sprawdzamy, czy zbiornik jest uzupełniony do pełna. Drugi układ to układ olejowy. Na początku musimy nazwać te dwa elementy, które z tym układem są związane. Tu się olej wlewa, tu się go sprawdza. Więc na egzaminie mówimy, że to jest wlew oleju silnikowego, to jest wskaźnik bagnetowy do badania poziomu oleju w silniku.
Poziom oleju sprawdzamy poprzez wyciągnięcie wskaźnika, przetarcie i ponowne włożenie i poziom oleju powinien zawierać się między minimum i maksimum. Powtórzę jeszcze raz, bo to układ trochę trudniejszy, czyli wlew oleju silnikowego, wskaźnik magnetowy do badania poziomu oleju w silniku. Poziom oleju sprawdzamy poprzez wyciągnięcie wskaźnika, przetarcie, włożenie w to samo miejsce, wyciągnięcie i odczytanie z podziałki. Poziom musi być między minimum i maksimum. Przechodzimy dalej. Układ hamulcowy. Gdyby Wam egzaminator, właściwie komputer wylosował układ hamulcowy, to mówimy, że to jest zbiornik płynu hamulcowego. Poziom płynu hamulcowego musi zawierać się między minimum i maksimum, a poziom płynu hamulcowego sprawdzamy na podziałce, zwróćcie uwagę, znajdującej się z boku zbiornika. Tu jest podziałka kreska minimum, a tu jest kreska maksimum. Jak widzimy, płyn zawiera się w poprawnej ilości. Jeżeli chodzi o układ chłodzący, zaglądamy i mówimy, że to jest zbiornik płynu chłodzącego. Poziom płynu chłodzącego musi zawierać się również między minimum i maksimum. Sprawdzamy to na podziałce, która znajduje się na dnie zbiornika. Jak widzicie, to jest kreska maksimum, a niżej jest kreska minimum. W tym przedziale powinien zawierać się poziom płynu chłodzącego. Z tych czterech układów egzaminator wylosuje nam tylko i wyłącznie jeden i każe go zaprezentować właśnie w ten oto sposób. W tym momencie zamykamy pokrywę komory silnika. Odbezpieczam podtrzymkę, zabezpieczam ją tutaj. I teraz z około 10 cm puszczam i pokrywa powinna się domknąć. Teraz drugim elementem jest pokazanie jednego ze świateł, ale dla Was mam jeszcze jedną ważną informację, a mianowicie ostatnim elementem zaliczanym do elementów spod pokrywy komory silnika jest sygnał dźwiękowy. Sprawdzamy go poprzez naciśnięcie na sygnał dźwiękowy. Pamiętajcie, że ten element zaliczany jest do elementów spod pokrywy komory silnika, więc jeżeli będziecie mieli trochę szczęścia, to pokrywy w ogóle nie będziecie musieli otwierać. Teraz światła. Jeżeli chodzi o światła, to światła dzielimy na dwie grupy. Światła bez zapłonu i światła z zapłonem. Do elementów bez zapłonu zaliczamy dwa światła. Są to światła awaryjne i postojowe. I teraz tak. Światło na egzaminie trzeba włączyć, obejść dookoła i sprawdzić, czy się świeci. Światła awaryjne sprawdzamy po naciśnięciu guzika po prawej stronie kierownicy, co właśnie widzicie. Ja go w tym momencie naciskam. Kontrolki w samochodzie nam się zapaliły, a my obchodzimy dookoła i sprawdzamy. I światła są na lusterku. Mamy je z przodu, Mamy je na drugim lusterku i powinny być jeszcze z tyłu. Więc idziemy do tyłu, obchodzimy, potwierdzamy, że światła awaryjne się świecą. Gdyby egzaminator zapytał, ile było żarówek, było ich dokładnie 6. To było światło awaryjne. Wyłączam w ten sam sposób po naciśnięciu guzika. Teraz do pokazania mamy światło postojowe. Teraz popatrzcie. Na przełączniku na manetce po lewej stronie na opcję 2, czyli raz i 2, włączamy światło postojowe. Zauważcie, że na raz włączymy tak zwaną opcję auto. Opcja auto to jest automatyczne włączanie świateł. Na egzaminie można z tego korzystać, ale raczej tego robić nie będziemy, więc raz i dwa włączyliśmy światło postojowe. I teraz obchodzimy dookoła, ponieważ światło postojowe będzie zarówno z przodu, jak i z tyłu. Więc idziemy. Zwróćcie uwagę, małe żarówki, jedna jest tutaj, druga jest tutaj i idziemy do tyłu, ponieważ światła postojowe są również z tyłu. Z tyłu świecą się na czerwono. Mamy je tu i mamy je tu. To były światła postojowe. I teraz to były elementy, które świecą się bez włączonego zapłonu. Czyli pamiętajcie, do elementów bez zapłonu zaliczamy światło postojowe i awaryjne. Jeżeli egzaminator wylosuje Wam, właściwie komputer, jeżeli wylosuje Wam kolejne światło, światło pozycyjne, to w tym momencie włączyć musimy już zapłon. Czyli teraz kluczyk przekręcam, aż na tablicy głównej zapalą się kontrolki, co właśnie widzicie. Zapłon został włączony i teraz światło pozycyjne to to samo, co światło postojowe, tylko że z włączonym zapłonem. I zwróćcie uwagę, też włączam je na przełączniku na manetce na 2. Raz i dwa. I w tym momencie mamy światło pozycyjne. I znowu obchodzimy dookoła. Światło pozycyjne to to samo, co światło postojowe, dokładnie te same żarówki. Czyli jedno, drugie. Idziemy do tyłu. I z tyłu dokładnie te same żarówki. Czerwone, dwa światła. Więc gdyby egzaminator zapytał, ile było żarówek przy świetle pozycyjnym, to tak jak przy postojowym było ich 4. No i teraz wyłączamy światło pozycyjne. Raz, dwa. Gdyby w tym momencie egzaminator wylosował Wam światło mijania, to w tym momencie włączamy na przełączniku na 3. Popatrzcie. Raz, dwa i trzy. I mamy włączone światło mijania. Ta kontrolka zawsze w każdym samochodzie oznacza światła mijania. Światła mijania będą tylko z przodu, więc idziemy tylko i wyłącznie do przodu. I popatrzcie, to są te większe żarówki. Jedna jest tu, druga jest tu. O właśnie, wracamy tą samą drogą, ponieważ w tym momencie z tyłu świecą się światła pozycyjne. Wyłączamy światło mijania.
Raz, dwa i trzy. Teraz włączamy kierunkowskazy. Kierunkowskaz lewy, czyli bierzemy manetkę do dołu. Światła kierunkowskazu będą z tyłu. Popatrzcie, są tutaj. Mamy je na lusterku, czyli mamy je tutaj i mamy je z przodu, czyli z jednej strony pojazdu świateł kierunkowskazu będzie 3. Teraz na egzaminie włączamy kierunkowskaz prawy i tak samo obchodzimy dookoła i sprawdzamy, czy światła kierunkowskazu. No i zobaczcie, są z tyłu, mamy je na lusterku i są również z przodu, czyli dokładnie. O właśnie. Dobra. Kolejnym światłem będzie tak zwane światło drogowe, niepoprawnie zwane długim. Światło drogowe włączy się tylko przy udziale świateł mijania, czyli zauważcie, raz, dwa, trzy i w tym samochodzie światło drogowe włącza się manetkę odpychając od kierownicy. Odpycham ją delikatnie, puszczam, niebieska lampka na konsoli głównej powinna się zapalić i światło drogowe będzie tylko i wyłącznie z przodu. Są to te same żarówki co światła mijania, czyli idziemy do przodu i patrzymy. I dokładnie to i z przodu tak samo to, tylko po prostu mocniej świeci. Wyłączamy światło drogowe. Światło drogowe wyłącza się manetkę przyciągając do siebie, czyli delikatnie do siebie i oczywiście jeszcze wyłączyć musimy światło mijania. Raz, dwa i trzy. Kolejnym światłem, które chcemy włączyć, to jest światło przeciwmgłowe tylne. Światło przeciwmgłowe tylne włącza się przekręcając na mijania, czyli raz, dwa, trzy i ten przełącznik bierzemy do dołu, czyli biorę delikatnie do dołu, puszczam, na konsoli głównej zapaliła się żółta lampka, idziemy do tyłu i sprawdzamy. Światło przeciwmgłowe tylne będzie w zderzaku na samym dole koloru czerwonego, dokładnie tu. I pamiętajcie, że świateł przeciwmgłowych tylnych jest tylko jedno, jedno koloru czerwonego na samym dole. Światło przeciwmgłowe wyłączamy dokładnie tak, jak je włączaliśmy, czyli zauważcie. Najpierw bierzemy do dołu, raz, dwa, trzy i światło drogowe zostało wyłączone. Ostatnie dwa światła, które nam zostały, to w sumie bardzo proste światła, bo jedno to światło stopu i w tym celu, żeby sprawdzić światło stopu, musicie poprosić o pomoc egzaminatora. Egzaminator sprawdza, czy światło się świeci, wy naciskacie na pedał hamulca. Tutaj poproszę swojego kamerzystę, Bartek naciśnie na pedał hamulca. Ja w tym momencie, o właśnie, idę do tyłu Sprawdzam i rzeczywiście światło się świeci. Przypominam, że tego światła nie sprawdzicie sami, musicie poprosić o pomoc egzaminatora. I ostatnie światło, które nam zostało, to będzie światło cofania, w sumie też bardzo prosto włączane. Mamy zwyczajnie włączyć bieg wsteczny, więc z wciśniętym sprzęgłem wrzucam bieg wsteczny, wysiadam i idziemy do tyłu i sprawdzamy. Światło cofania będzie w zderzaku na samym dole po prawej stronie. Światło koloru żółtego, białego, jak to zwał, tak to zwał. Także światło cofania jest tylko jedno, koloru białego na samym dole. Wyłączamy światło cofania poprzez wyłączenie biegu wstecznego. I pamiętamy, przy tym zadaniu mamy do pokazania tylko dwa elementy. Jeden element jest z pokrywy komory silnika, drugi element jest ze świateł. Na pokazanie tych dwóch elementów pamiętajcie, że macie 5 minut czasu. Spieszyć się nie trzeba, czasu jest bardzo dużo. I to by było na tyle. Życzę powodzenia przy zadaniu numer 1. Dziękuję.